Siema, jak tańce i w parze piękne potańce, piękne nuty hip-hopowe i numery, wersy zawsze będzie na muzyce się nawija. Na nutach mamy dobry rap, na nutach zawsze będzie tu na numerze rapuje. Jest to niedziela 17 jest sierpnia, 1 sierpnia, piątek był 2 sierpnia, sobota i 3 sierpnia, niedziela i 4 sierpnia, poniedziałek i był tamten cały tydzień, poniedziałek był to 4 sierpnia, poniedziałek, 5, wtorek i sierpnia 5 było we wtorek i 6 sierpnia środa była i 7 czwartek to był. Tak sierpnia piątek, 8 sierpnia i sobota, 9 sierpnia, 10 sierpnia to był 8 piątek i sierpnia 8 był piątek i nowa nuta i 9 sierpnia to sobota, 10 niedziela, 11 był sierpnia i 11 to był poniedziałek, 12, wtorek, 13 środa, 13 czwartek i 15 piątek, sierpnia 15 piątek, 16 dzisiaj. I był 16 w sobotę, mieliśmy 16, była sobota sierpnia i dzisiaj jest 17 jest sierpnia, dziś jest niedziela 17 sierpnia, wczoraj był 16 sierpnia, dzisiaj poprzednio nuty to był cały tydzień to jest drugi tydzień i trzeciego tygodnia, nowa nuta się dzisiaj 16 nie mamy, jest 17 sierpnia, dzisiaj jest 17 sierpnia, czyli był 16 sierpnia, będzie trzeci tydzień sierpnia i czwarty tydzień sierpnia i rapuje na numerach. Siema, zawsze będzie nawinięte flow na numerze, rapuje. Od zawsze muza gra, od zawsze rapuje serca i rapuje naszej kochanej Polsce, tak zawsze. Będę rapował różańc i modlitwa to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem i zawsze będę o tym rapował. I 1 sierpnia był 1 sierpnia był piątek, 2 sierpnia sobota, 3 sierpnia niedziela, 4 poniedziałek sierpnia, 5 we wtorek sierpnia i 6 środa, 7 czwartek, 8 piątek sierpnia, 9 sobota, 10 niedziela sierpnia, 11 poniedziałek, 12 wtorek sierpnia, 13 środa, 14 czwartek sierpnia i była nuta i rap zawsze będzie rap i 15 piątek, 16 sobota sierpnia i 17 jest dzisiaj, mamy 17 sierpnia i jest cały, to będzie to niedziela i cały trzeci i czwarty tydzień sierpnia, 2 tygodnie sierpnia i razem 30, 31 sierpnia i nowa nuta, gdy na bitach, na numerach się nawija, ciągle mamy dobry rap, od zawsze tutaj na numerach, gdy rapuję to ciągle na muzyce, nasze flow tutaj jest, gdy mamy numery, gdy rapuję ciągle składam serce i rapuję numer, składam ciągle rymy, składam ciągle rap, od zawsze na numerach się ma przewijane są tu i tak i to. Elo, gdy jest rap, to i tak nawinę tu rap jest zawsze nawinę tutaj, na numerach się ma powoli. Nowy numer serca rapuje i był 1 maja, święto pracy, 2 maja było święto naszej flagi w biało-czerwonym kolorze i orzeł biały w złotej koronie i od serca, o tym serca zawsze będę rapował i tak będzie.
Nasza muzyka gra i będzie o tym rapowane. 1 maja było święto pracy i 2 maja było święto naszej flagi biało-czerwonym kolorze i orzeł biały w złotej koronie i o tym zawsze będę rapował. I 3 maja było święto naszej konstytucji, 3 maja i 3 maja było święto naszej konstytucji, 3 maja i o tym wszystkim zawsze będzie nawinięte, zawsze będzie rapowane. Posłuchajcie, nowa nuta, gdy rapuję, sprawdzacie nowe numery, słuchacie, nowa nuta wszystkim zawsze będę tak rapował i o 106. rocznicy odzyskania niepodległości naszej kochanej Polski, naszej kochanej Polski 123 lata nie było na mapie to 106. rocznicy odzyskania niepodległości naszej kochanej Polski w 1918 roku i naszej kochanej Polski 123 lata nie było na mapie po 123 latach, po 123 latach nasza kochana Polska odzyskała niepodległość. Będę rapował o historii naszej kochanej Polski, o historii naszej kochanej Polski zawsze będę rapował i o 966 roku, o 966 roku, 1058 rocznicy Chrztu Polskiego i zawsze będę o tym rapował, więc rapowałem tak, to my patrioci, nasz patriotyzm i my bohaterzy narodowi, my powstańcy i nasze powstanie warszawskie w 1920 roku, cud nad Wisłą i o bitwie warszawskiej i o tym rap zawsze będę składany, to nasza pamięć, o tym zawsze będę składał rap i dla Solidarności ten rap zawsze będę rapował i rapuję serca wszystkim, zawsze będzie życie rapowane i o tysiącleciu koronacji Bolesława Chrobrego, o tym zawsze będę rapował, o tysiącleciu koronacji Bolesława Chrobrego i o pięćsetleciu, tak o pięćsetleciu hołdu pruskiego i o tysiącleciu naszej korony polskiej. Tak zawsze będę rapował, o tym wszystkim zawsze będę rapował, będzie wiele. Nasza muzyka grała, tutaj jest numery, się rapuje, dobre numery, zawsze na numerach się nawija, to ciągle na bitach, zawsze jest tu nasza muza, gdy muzyka składana, gdy numery rapowane, wszystkie nowe numery zawsze będzie sprawdzacie, lubicie słuchać tego rapu, siema piękna dziewczyno, lubisz chodzić w mini, piękna dziewczyno, nogi masz na wierzchu, piękna dziewczyno, pięknie wyglądasz i usta lubisz malować, piękna dziewczyno, słuchasz tego rapu, lubisz ten numer, lubisz rap i słuchacie wszyscy tego rapu, ten hip-hop będzie, nowa nuta na muzyce, siema, nowa nuta, gdy rapuję ciągle na muzyce, gdy na wokalach elo mamy dobry rap, od zawsze na muzyce się nawija, ciągle rap naszej muzy na naszych bitach zawsze będzie tutaj na fonii znowu nuta, gdy rapuję, tutaj wiele rymów, elo mamy numer, elo mamy te numery, wchodzę ciągle znowu nutą, gdy na bitach to rapuję ciągle na numerach, słychać ciągle nasze bity, tutaj flow jest I rapuję na muzyce się ma dobra nuta, gdy rapuję. Oto na muzyce się nawija, oto więcej rapu na muzyce się nawija, oto więcej rapu się ma, to jest składane. Dobre numery na bitach, zawsze będzie na muzyce się rapuje. Od zawsze będzie na muzyce się nawija, ciągle z rapem tutaj będzie. Gdy muzykę składam nowy rap, gdy nawinę numer, gdy rapuję, to zawsze będzie nowa nuta i flow na numerach się nawija, ciągle z rapem będzie wiele naszego rapu, zawsze będzie tutaj składane, dobre numery zawsze będą tu.